Jaki obfity bananowiec rośnie. Ile ma owoców. No i niestety nie udało nam się zobaczyć tych wodospadów. Załączyli teraz oświetlenie. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj przyjechaliśmy do miejscowości Algar. Zostawiliśmy auto na parkingu. Płacimy 5 euro za cały dzień. A ogólnie idziemy w stronę wodospadów i będziemy sobie tam spacerować i zwiedzać. Także zapraszamy na tego vloga i chodźcie z nami zobaczyć te piękne widoki. Z parkingu przeszliśmy jakieś 350 metrów pod górę i teraz musimy skręcić tutaj w lewo i właśnie kierujemy się w stronę tych wodospadów. Tu jest mapa. My jesteśmy, z tego co dobrze patrzę, to tu i musimy iść w tamtym kierunku teraz w lewo. Tam ogólnie jakbyśmy poszli prosto pod górę jest Dino Park i kemping. Ale my skręcamy w stronę wodospadów i idziemy teraz takim chodniczkiem. Doszliśmy teraz do miejsca, gdzie musimy kupić bilety. Ceny wyglądają tak. Dorosły 4 euro, a dzieci od 4 do 10 lat 2 euro. Więc my musimy kupić 2 razy 4 i 2 razy 2. Więc wyjdzie na 114, 12 euro. To czekamy w kolejce, żeby kupić te bilety. Ogólnie powiem wam, że jest tu bardzo zimno w tych górach. Dobrze, że wzięliśmy kurtki.
Lodów nie zjem.
Lodów nie zjemy? Nie no, u nas będzie ciepło pewnie.
Two adult and two Nino.
Także bilety mamy kupione i rozpoczynamy wycieczkę po wodospadach. Musimy znaleźć tutaj teraz miejsce, w którym kierunku trzeba iść, ale prawdopodobnie będzie to tutaj. Zobaczcie, tu są takie zdjęcia. Chyba też jakaś historia, bo widzę, że tu pani na osiołku jedzie. Na samym początku naszej trasy zobaczcie, jaki jest już piękny widok. Taki malutki wodospad spływa z góry. Ta roślinność hiszpańska. A tam jest moja rodzinka, do której właśnie idę i idziemy sobie dalej zwiedzać. Musimy wejść teraz pod tą górkę, po tych schodach i myślę, że będą tam jeszcze lepsze widoki jak tutaj. Ogólnie cały czas wchodzimy teraz po schodach. Tam była ta kładka daleko, a tu cały czas schody. Weszliśmy tutaj na pierwsze pięterko tych schodów i zobaczcie, tutaj widoki są takie jakby tarasy.
Rolnicze. A tam widać duże plantacje. Właśnie nie wiemy za bardzo, co oni tam hodują, ale jak będziemy wracać, to myślę, żeby się zatrzymać i zobaczyć, co to za roślinność jest pod tymi plandekami. Takie daszki są porobione i bardzo duże powierzchnie są właśnie tych plantacji. A ja idę za moją ekipą, która już mi uciekła troszeczkę. Zobaczcie, jakie są zrobione baseny pod skałami. Tutaj woda wpada. To jest taki zbiornik i tędy wypływa. A tak wygląda to na zewnątrz. Więc idziemy szukać takich widoków. Kolejny punkt. Taki wodospad żeśmy napotkali na swojej drodze. Ta ściana wody spływająca po takich porośniętych skałach, która wpływa potem do takiego zbiorniczka i tutaj spływa sobie w dół do miejsca, z którego żeśmy zaczynali naszą wycieczkę. Ogólnie kamienie, po których chodzimy, są bardzo śliskie. Trzeba uważać, żeby nie wpaść do tej wody, bo myślę, że nie byłoby to nic przyjemnego w tej lodowatej wodzie się zanurzyć.
Ty lubisz wpadać do wody.
Ale już nie będę sprawdzał, tym bardziej w takich temperaturach. Teraz musimy się wrócić kawałek na ten pomost. Tutaj co widać. Skręcamy w lewo i prawdopodobnie tam górą będziemy teraz szli. Właśnie w stronę tego wodospadu. Jesteśmy teraz w tym miejscu właśnie, co pokazywałem wam wcześniej ten wodospad. A my idziemy sobie tutaj dalej po schodach. Zobaczymy, gdzie ten szlak nas doprowadzi. Idziemy sobie wśród takiej roślinności, drzewka nad głowami. Tu jest taki spokojny strumień, który właśnie potem się przeradza w ten wodospad, który widzieliście. A tam kroczy moja rodzinka, poubierana w kaptury. Jest im chyba zimno dzisiaj. No w tych górach nie jest za ciepło, powiem wam. Będzie około, nie wiem, 12 może stopni maksymalnie, 10. Więc dość chłodno i rzeźko, jak na takie klimaty hiszpańskie. Doszliśmy do takiego miejsca, w którym nasza super ścieżka chodnikowa przemieniła się już w dość taki wymagający odcinek, widzę. Kamienie, tutaj drzewa wyrastają, tak jakby wychodziły właśnie z tych kamieni. Jest wąsko, ślisko. Trzeba uważać, gdzie stawiać nogę.
Tata, i są tu węże.
Skąd wiesz?
Bo tam było namalowane.
Na znaku był wąż?
Tak, i jakie tu są zwierzęta.
Mhm. Mam nadzieję, że nie spotkamy żadnego węża. Zobaczcie, jak teraz ciężko. Trzeba pod taki duży kamień wejść. Ma około 1,30 m wysokości. Trzeba się dość wysilić, żeby się na niego wdrapać. I teraz trzeba z niego zejść znowu. Także łatwa ścieżka przerodziła się naprawdę wymagającą. A tam musimy dalej iść. A tutaj łatwo, jak widzicie, można wpaść do wody. Także jeden za drugim gęsiego i powolutku sobie idziemy zwiedzać.
O, matko.
Doszedłem teraz do takiego miejsca, w którym kończy nam się szlak. Zobaczcie, jak tu jest głęboko. Tam słychać wodospady. I teraz nie wiem, w którą stronę mielibyśmy tutaj iść. Tam jest prawdopodobnie zakaz. Więc nie wiem, jak tu mamy teraz iść, żeby te wodospady zobaczyć. Ogólnie taki jest wąwóz. I właśnie z tamtego kierunku ta woda spływa w tym kierunku, z którego żeśmy zaczynali naszą wycieczkę, ale którędy się tam dostać, to nie za bardzo jestem w stanie w tym momencie wam powiedzieć. Może jest jakiś drugi szlak, druga ścieżka, którą właśnie trzeba się przedostać za te góry. Teraz zobaczcie, po takich kamyczkach muszę wrócić tutaj do rodzinki i musimy pomyśleć, jak tam dalej się dostać. Szukamy dalej wejścia na te wodospady. Wcześniej żeśmy szli tamtędy, w tamtą stronę. Tu są budki z toaletą. I koło tych budek żeśmy weszli teraz w taki chodnik wąski. I pisało, że tu jest 350 metrów jakieś miejsce piknikowe, więc idziemy sprawdzić, czy to może tędy się idzie. Ewentualnie jeszcze jest jedna opcja. Tam pod nami jest, no i była gdzieś. Chyba ona się jednak, tamtędy się chyba jednak nie idzie. Wydaje mi się, że ta ścieżka tamtędy przechodzi przez ten mostek i wraca z powrotem do wejścia.
Tak, tam pisało exit.
Więc jedyna opcja to jest chyba właśnie ta, którą teraz idziemy. Jest to dość słabo oznakowane, powiem wam. Tu są strzałki. Exit, czyli tędy by było wyjście, a tam by było właśnie to miejsce do piknikowania i też do wyjścia. Więc my idziemy w tamtym kierunku. Zobaczymy, najwyżej się wrócimy i wszystko będziemy wam pokazywać. A tu możecie zobaczyć właśnie te plantacje, które mówiłem wam wcześniej. Takie przykryte są takimi siatkami czy plandekami, takie daszki duże porobione. Chociaż tutaj jest tego jeszcze nie tak dużo, ale jak jechaliśmy w stronę wodospadów po drodze, to naprawdę były ogromne powierzchnie z tymi właśnie daszkami. A my teraz dochodzimy do jakiegoś tunelu i zobaczymy, co za tym tunelem zobaczymy. Także zobaczymy, co zobaczymy.
Trzeba się schylić, żeby się nie uderzyć.
Dokładnie, jest nisko. 1,65 m, więc ja muszę się schylić o 20 cm.
Jakaś wycieczka tam była właśnie koło tych toalet. Więc myślę, że jakby miała wycieczka przyjechać tylko zobaczyć to miejsce, które widzieliśmy przed chwilą, no to chyba nie ma sensu tutaj przyjeżdżać. Jeśli chodzi o wycieczkę. Ale zaraz zobaczymy, wszystko wam powiemy, co i jak dokładnie. I doszliśmy w to miejsce, to piknikowe, zobaczcie. Jesteśmy tutaj, strzałka też można skorzystać z WC. Jest tu wszystko pozamykane, są ławeczki, tam dalej widzę plac zabaw dla dzieci. No ale tędy też się nie idzie do tych wodospadów. Tu jest kolejne wejście, które jest zamknięte. No i strzałki pokazują, że powinniśmy iść w lewo. Czyli w to miejsce, z którego żeśmy przyszli. Więc chyba nie za bardzo pooglądamy sobie te wodospady dzisiaj. Ogólnie tu jest ta mapa tego miejsca. Jesteśmy teraz tutaj. Tu jest to miejsce piknikowe. Stąd żeśmy przeszli przez te toalety, co żeśmy wam wcześniej pokazywali. Tu żeśmy wchodzili na początku. Te wodospady pokazuję na mapie, że są tutaj. I wracamy powoli na dół. I mamy jeszcze jeden pomysł, jak się dostać do tych wodospadów, bo jest tutaj jeszcze jeden wodospad, z tego co żeśmy się dowiedzieli. Taki bardziej tajny dla lokalnej społeczności, który nie jest na tym szlaku i spróbujemy się teraz do niego dostać. Także tutaj, jak widzieliście, jest tylko tyle do zobaczenia, więc takie małe wodospady. Może dlatego, że jest mało wody ogólnie w tej rzece i nie robi takiego to efektu. A my idziemy poszukać właśnie tego tajnego wodospadu. Tylko musimy się wydostać teraz z tego obiektu i taką ścieżką trochę tajną się przedostać, że wszystko wam będziemy pokazywać zaraz. Idziemy teraz w stronę tego tajnego przejścia, ale zobaczcie, jak tutaj ludzie mają w ogrodach. U nas to przeważnie byłyby jakieś jabłonie, śliwki, a tutaj rosną pomarańcze, mandarynki, brzoskwinie i palmy. To chyba na każdym podwórku jest palma.
I basen.
Także taka ciekawostka. I kolejną ciekawostką, którą możemy wam pokazać, którą żeśmy znaleźli. Znaleźliśmy też banany tutaj w Hiszpanii. Zobaczcie, rosną. Są jeszcze zielone, więc nie wiem, czy to jest jakaś odmiana dzika, czy po prostu tak sobie rosną. I tu też są bananki. Także chyba wszystkie owoce, jakie można spotkać, rosną w tej Hiszpanii. A my prawdopodobnie musimy iść w tamtym kierunku teraz, wzdłuż tej rzeki. I tam jest to tajne przejście na ten wodospad, więc idziemy sprawdzić. I tu jest mapa, zobaczcie, jesteśmy w tym miejscu właśnie. Tu jest rzeka. My byliśmy wcześniej w tym rejonie tutaj. A prawdopodobnie trzeba iść tędy i tu jakiś jest wodospad, którego nie ma na mapach takich dla turystów. Jest taki dla lokalnej społeczności ukryty. Idziemy to sprawdzić i zaraz wam wszystko powiemy, czy to jest prawda. Także przyszliśmy z tamtego kierunku. Cały czas w lewo musicie skręcać. I teraz idziemy wzdłuż tutaj jakiegoś pola uprawnego. Zobaczcie, drut kolczasty. Taka ścieżka wydeptana. Na pewno ktoś tutaj chodzi tędy.
A tu możecie podziwiać, jak wygląda plantacja. To jest chyba awokado. Powiem wam, że robi się jak w dżungli, zobaczcie. Musimy cały czas iść pochyleni, bo te krzaki z rzeki są ogromne, rozrośnięte i nie wiem, czy co chwilę albo coś ucieka po tych krzakach, albo po prostu te krzaki tak się od nas odbijają. A tam jest właśnie to awokado. Zobaczcie, awokado rośnie. I już chyba wiemy, co hodują właśnie pod tymi daszkami z płótna. Przeszliśmy teraz właśnie, zobaczcie, tutaj wam pokażę od góry, takim wąskim przejściem po tym rowku. Doszliśmy do kolejnego skrzyżowania i teraz musimy iść w prawo. Tutaj zrobiło się już dość szeroko. I zobaczymy, czy już pozostanie taka ścieżka, czy będziemy znowu się musieli gdzieś przyciskać i kombinować. Doszliśmy do kolejnego rozwidlenia. Szliśmy tam z dołu, zobaczcie. Jak będziecie szli tamtędy, wchodzicie tędy na górę i nie tędy w lewo pod górę, tylko w prawo przy takim metalowym słupku z łańcuchem w dół. Także chodźcie dalej i będziemy patrzeć, czy my dobrze idziemy, bo możliwe, że się też pomyliliśmy. I doszliśmy, zobaczcie, do takiego płotu i niestety droga jest już nieaktualna z tego, co widzimy. Zakaz przejścia zagrodzone drutem kolczastym, a tamtędy trzeba było dalej iść jeszcze kawałeczek i doszlibyśmy do wodospadu. Więc niestety, ale wycieczka nam się nie za bardzo udała tym tajnym przejściem i musimy wracać powolutku do auta na parking. Także jedynie możecie przyjechać, zobaczyć sobie te wodospady, które pokazywaliśmy wam na początku tego filmu, a tędy już nawet nie próbujcie wchodzić, ponieważ nie dojdziecie do tych wodospadów dla lokalnej społeczności, bo jak widzieliście, jest droga zamknięta. Że dzieci miały taką atrakcję, jedynie przejść przez małą dżunglę.
I podziwiać piękne widoki.
Tak, dokładnie. I mogliśmy na własne oczy zobaczyć te sady mandarynek, pomarańczy.
Awokado.
Nie żałujemy wycieczki, także my wracamy powolutku na parking i widzimy się potem. I zobaczcie, co jeszcze mamy przy zejściu do parkingu. Jaki obfity bananowiec rośnie. Ile ma owoców. Te wcześniej, co pokazywałem, to były takie mikro. A te zobaczcie, cała taka wielka kiść i takie ogromne drzewo bananowe rośnie tutaj. Tam chyba rosną, zobaczcie, morele. Całe drzewko ktoś ma. Z okna może sobie brać ręką, zrywać i jeść świeżutkie. No to oczywiście pomarańcze. Cały sad.
Na wyciągnięcie ręki. Zobaczcie, można sobie podotykać oryginalnie rosnące na drzewie pomarańcze hiszpańskie. A my sobie właśnie już dochodzimy do parkingu, który mamy praktycznie po drugiej stronie tamtej ulicy, którą widać. No i niestety nie udało nam się zobaczyć tych wodospadów. A tak naprawdę to o tych wodospadach, o tym tajnym przejściu dowiedzieliśmy się z kanału Kiki Świat. Od Kamila, który tutaj był na początku swoich wypraw i pokazywał to tajne przejście, także no niestety, ale już jest nieaktualne. Szkoda, bo naprawdę było widać z tego jego vloga, że warto tam było się dostać.
Myjemy jeszcze autko, żeby oddać czyściutkie i jedziemy na kemping.
Autko umyte, także jeszcze tylko zostało zatankować i zwrócić. No i właśnie rozstaliśmy się z naszym autkiem, oddaliśmy auto wypucowane, zatankowane, pan był zadowolony, my też. A teraz idziemy sobie jeszcze pochodzić wieczorową porą po Alicante. Także chodźcie z nami na mały spacer. A tam pojechała nasza cytrynka niebieska. Teraz musimy być już samowystarczalni. A tam do góry możecie zobaczyć ten zamek, na którym byliśmy wczoraj. Teraz ładnie oświetlony przez zachodzące słońce, powiewa flaga. Załączyli teraz oświetlenie, zobaczcie, jak tu jest pięknie. Przeskoczyłem na drugą stronę ulicy i zobaczcie, jak cała ulica oświetlona na biało-niebiesko. Super efekt, powiem wam. Teraz mamy małą przerwę w naszym zwiedzaniu nocnym Alicante. Kupiliśmy sobie na spróbowanie pierwszy raz churros z czekoladą
Gorąca czekoladka.
Nie.
Nie? O!
i kurtka w czekoladzie.
Zaliczona.
Dobra, zostaw. Dobre?
Nic się nie stało.
Dobre churrosy? Misia? Niedobre? Czemu?
Misia nie lubi słodkości. Dawaj.
Daj, potrzymam czekoladę, żebym nie wylał.
To teraz, no, nie wiem, kto pierwszy.
Od kogo?
Przepyszne wam powiem. Gorzka czekolada, a churrosy są posypane mega ilością cukru. Wszystko jest takie super przełamane, więc naprawdę super smakuje, pyszne. Jeszcze w tym nastroju świątecznym, który widzicie za moimi plecami. Także podwójnie smakuje.
Super. Pyszne.
Przyszliśmy teraz w miejsce, w którym stoi szopka bożonarodzeniowa i zobaczcie, jak pięknie jest oświetlona w nocy. Ostatnio nagrywaliśmy w ciągu dnia, jak wyglądają te figury świętych, a teraz zobaczcie. Cała podświetlona. Wokoło są też dekoracje świąteczne. Całe grupy ludzi, które przechodzą i podziwiają. Jeszcze możecie teraz zobaczyć, jak wygląda ten słynny deptaczek po zmierzchu, czyli już praktycznie nocą, bo jest godzina praktycznie 20. Tak jest pięknie oświetlony. Teraz ta mozaika ukazuje swoje piękno w całej okazałości, więc możecie troszeczkę podziwiać widoków. A my kończymy nocne zwiedzanie Alicante. Mamy godzinę 19:25 i musimy iść teraz na przystanek po drugiej stronie ulicy, gdzie odjeżdża nasz autobus linii 21 o 19:52. Udało nam się praktycznie od razu wsiąść do autokaru. Przyjechał w momencie, gdy podeszliśmy na przystanek, więc nie wiem, czemu ten rozkład pokazywał za pół godziny dopiero odjazd. Więc wracamy sobie powolutku na kemping. Nasz autobus właśnie odjechał. My przechodzimy na drugą stronę i praktycznie jesteśmy za jakieś 6 minut na kempingu. Cały czas prosto musimy iść w tamtym kierunku. Jesteśmy już na kempingu w domku. Powiem Wam, że podróż minęła nam super tym autobusem. Jechaliśmy około pół godziny, bez żadnych przygód. Pokażę Wam jeszcze tylko. Za bilety zapłaciliśmy za jeden 1,45 euro. Musieliśmy kupić 4, no bo dzieci już liczą tutaj normalnie. Więc też nie jakaś duża kwota. A my ogólnie żegnamy się dzisiaj z Wami z tego miejsca naszego kuchennego. Zapraszamy na kolejny film, czyli prawdopodobnie jutro. Także do zobaczenia i do następnego filmu. Na razie, cześć.